Cześć, dzisiaj taki vlog, żeby zobaczyć, jak dają sobie radę zimą moje sukulenty i kaktusy we foliaku. Zima tutaj jest raczej łagodna na południu Anglii, bardziej deszczowa niż ze śniegiem. Jeden tylko dzień mieliśmy śniegu. Jak widzicie, tutaj kilka mamilarii ma pąki, już nawet od kilku miesięcy. Było kilka nocy bardzo zimnych, no ale to nie są takie temperatury, jak przeważnie są w Polsce. Przy okazji chciałam podzielić się z Wami dobrą wiadomością. Mój kanał już ma ponad 100 subskrybentów, więc dziękuję wszystkim, którzy dokonali subskrypcji, także tym, którzy dają polubienia filmikom czy komentują, co zawsze pomaga w rozwoju kanału. Więc chciałabym w przyszłości niedalekiej zrobić takie małe rozdanie dla wszystkich tych, którzy są subskrybentami. Zazwyczaj publikuję filmiki w środy i w czwartki. Jak widzicie, tutaj na niektórych kaktusach widać, że ten korpus nieco się skurczył, no bo nie podlewamy. Jest to naturalne zjawisko, nie ma się czym martwić. Jeśli natomiast chodzi o sukulenty, to podlewam je, ale malutko, jeżeli widzę oznaki przesuszenia. Wydaje mi się, że to będzie dobry sezon, gdyż już dosyć dużo echeverii zaczyna wypuszczać też pąki. Zimą przychodzę do foliaka nie tylko by nacieszyć oko, by zrelaksować się, ale również by sprawdzić, czy nie ma żadnych oznak szkód czy szkodników. A echeveriom obrywam te liście, które są takie zasuszone, dolne liście. Na szczęście tym razem nie widzę żadnych objawów, żeby były jakieś szkodniki. Nie ma też żadnych strat spowodowanych niską temperaturą. W sumie nawet mam ogrzewanie, które włącza się automatycznie, gdy temperatura spada do 6 stopni. I moje ulubione kamienie księżycowe i kilka dużych echeverii. Również nieco przeorganizowałam półki i jak to się okazuje, mam więcej miejsca na nowe rośliny. Dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam do następnego razu. Cześć, pa.